I got a feeling you don't mean it. Why you sad right now? I got a feeling, got a feeling. There's something about your eyes. I got a feeling I don't mean it, mean it, mean it, mean it. I don't mean it. I don't. Every time you, you hurt me, it makes me feel alive. Every time you say you love me, there's something about your eyes. I got a feeling I don't mean it. Mean it, I don't mean it. I got a feeling I don't mean it.
Ja, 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 aanbieden.
Coś tam ma.
Pas op. Kan je dit filmen?
Ja, jest to aan. Właśnie się pytał, czy możemy to filmować.
Ziezo.
Podrzucę mu woblerka.
Die had ik weer zo graag op film willen hebben. Ik zag ze gewoon zo paf doen met hun bek gewoon. Toen voelde ik die trilling. Ze zijn heel traag, je moet nog veel langzamer vissen. Een safe spot.
Geen volgers. Wow! Piękny, piękny okoń. Kurde, nie mam podbieraka. Wow! Piękny okoń, zobaczcie tylko. Byleby mi się nie wypiął. Byleby mi się nie wypiął.
Kurde, jak go teraz tutaj podebrać. Wiedziałem, że trzeba wziąć podbierak. Dobra. Kładę się. O. Kładę się tutaj jakoś, nie wiem, na jedną rękę. O. Jaka akcja. O. Kawałek wyżej. Kawałek wyżej go mam. Nie majtnij mi się. O, mam go, mam go. Mam oksa pięknego. Zobaczcie tylko. Wow. Wow. Piękna ryba. Dobrze się zapiął. Dobrze, pięknie się zapiął. No. O, pyk. Piękny okoń, zobaczcie, jaki grubas. Jaki grubasek piękny. No, trzeba go byłoby zmierzyć teraz. Tutaj gdzieś miałem miarkę. Jest i miarka. Jest i pierwszy okoń. Ile masz? Powiedz. Okoń ma, jest na zero, czterdzieści sześć, czterdzieści sześć centymetrów. Dokładnie. Piękna rybka. Dobra, szybkie zdjęcie. O ile mi się uda. Siemaneczko moi kochani, witam was na kanale Holenderskie Drapieżniki. A dzisiaj witam się z wami taką piękną, fajną rybką, czterdzieści sześć centymetrów okoń, złapany na Carolina Riga. Piękna, fajna rybka, zobaczcie. Super. Dobra, nic. Zwracam jej wolność. Tutaj zobaczycie teraz, e, jak wypuszczam, to jest troszeczkę wysoko. Musiałem się tutaj położyć, w ogóle pewnie to na filmiku zobaczycie. E, piękny, zobaczcie te kolory. Piękny pasiak. czterdzieści sześć centymetrów na Carolina Rig. Dobra, zwracamy mu wolność teraz.
Jak sobie pięknie, bam. Jak sobie pięknie odpłynął. Wow, super. No kochani, pierwsza rybka już jest. Zobaczymy, czy będzie jakaś następna. Trzymajcie kciuki i zobaczymy, czy się coś uda jeszcze więcej. Uff, jestem już, już jestem szczęśliwy, nie? Piękna, naprawdę piękna ryba została złapana. Dobra, zabieram się dalej za łapanie i widzę się z wami już przy kolejnej rybce. Zobaczcie kochani, to jest mój zestaw. Tutaj jest ogólnie zrobione to z plecionki w tym miejscu. Tutaj idzie zero czterdzieści albo trzydzieści pięć fluorokarbon. Tu mamy stoper. Tutaj jest taki przesuwny ciężarek, tungston, koralik, szklany, znowu stoper. Tutaj mamy krętlik. Na tym krętliku mam podwiązane zero dwadzieścia pięć fluorokarbon. Taki hak offsetowy, kreaturka i na to właśnie dziabnął ten piękny okoń. Dobra, wykonajmy kolejny rzut i zobaczymy, czy coś znowu uda się złapać. Trzymajcie kciuki, panowie i panie. Zobaczymy, czy to była jedna pojedyncza sztuka, czy, czy była tutaj cała grupka takich okoni. Jest super, jestem zadowolony, nie? Bam! Kolejna ryba. Wow! Wow! Ale, ale oks, ale oks. Ten to walczy. Wow, nog één! Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden koło niego był. Popatrzcie, są dwa okonie. Dwa okonie, jeden obok drugiego. Jeden obok drugiego. Tamten jeszcze większy chyba. Is nog één, is nog één naast. Jest jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden. Kom op, kom op, snel, snel, snel. Zobaczcie, może zaraz uda się złapać dwie ryby za jednym zamachem. Są dwa, są dwa, zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie. Is eentje naast, is eentje naast. Gooi maar, gooi maar snel erin. Kijk, daar, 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 daar. Daar is hij, daar is hij, daar is hij, daar. Zie je hem? Daar rechts?
Waar?
Daar rechts, rechts.
Ja, ja.
Ja, iets verder. Shit. Oké, dobra.
Dat is, alleen deze die hier zwemt tussen, toch?
Nou, no. Hij is weer, kijk, hij is weer.
Ja, ik weet het. Jan nog niet.
Hij is weer. Pakken, pakken hem. Ja? Nog één?
Hij wil niet.
Kijk, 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 kijk. Pak maar hem, pak maar hem. Nog één, nog één.
Hij blijft bij hem, hè?
Ja. Kijk, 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 kijk. Niezainteresowany. Kom, kom hier, kom hier, kom hier, naast mij, voor mij lopen, voor mij lopen.
En dan? Ja, hij wil niet, jongen.
Kijk, hij is, hij is letterlijk achter, hè?
Ja.
En loop maar, loop, loop maar door. Kijk, hij is hier een klein visje gecoacht.
Hij wil niet, jongen.
Omdat hij is daar rechts. Daar rechts, daar rechts, daar. Oké, uh, kan je mij helpen met de landen of moet ik zelf doen?
Nee, is goed.
Der, der könnte fünfzig sein, ne?
To jest moja druga ryba, nie?
Jan had het ook echt een mooi.
Druga ryba. Okej, okay, pak maar alleen, duim, duimpje in. Hoppa. Pięknie.
Wat een voetbal, ouwe.
Pięknie. Okej, geef maar, geef maar, geef maar.
Wat lastig.
Is toch naar de kloten.
Nee.
Die hele asje.
Oh, die haakje. Ja.
Asje.
Oh ja. Heb je hem?
Ja. Nice, man.
Hij spuugt allemaal visjes uit.
Nou, ja.
Dikke vis, ouwe.
Is de tweede. Druga rybka.
En eh...
Hier.
ja. Dat is groot, du.
negenenveertig? Vijf.
Vijf.
negenenveertig. Nee, nee.
Is toch vijftig? Nee, negenenveertig.
Nee, hij moet over die zwarte heen. Ga maar tegen die muur staan.
negenenveertig. czterdzieści dziewięć centymetrów. Piękny okoń. Zobaczcie tylko. Zobaczcie, jaka piękna ryba. czterdzieści dziewięć centymetrów. Piękna rybka. Happy fish? Piękna rybka. Dobra, ja bym chciał jeszcze zdjęcie. David, kan je voor mij een fotootje schieten?
Zobaczcie kochani, dosłownie chwila później czterdzieści dziewięć centymetrów, czterdzieści sześć i czterdzieści dziewięć. Co tutaj się dzieje? Piękna rybka, zobaczcie jak się pięknie nastroszyła i te kolory. czterdzieści centymetrów, piękna rybka. Teraz zrobimy mu szybki release, nie męczymy rybki. Dobra, tutaj odejdę kawałek dalej, żeby nie śmieszyć reszty.
Pak hem nu weer in zijn bek. Beste.
O, trzeba go pięknie przełożyć. Zobaczcie.
Hang maar erin.
Zobaczcie, piękna ryba. czterdzieści dziewięć centymetrów, jeszcze raz, jak pięknie wygląda. Zobaczcie, jak pięknie odchodzi. Tam jak idzie pięknie. Idzie sobie pięknie. Masakra. Wow, druga rybka dzisiaj. Pięknie to wyszło. Super to wyszło.
Ik uh, denk dat we ze gevonden hebben.
Ja.
Want deze, ik had net twee keer aan.
We moeten een netrig hebben, man.
O man, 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 man.
Plus twee is veel te diep voor jullie. Hebben we een netrigje?
Genial.
Kijk maar in mijn bak.
Lekker man, mooie baarzen.
Zobaczcie tylko, co zostało, co zostało z tej przynęty. Nie zostało praktycznie już nic. Taki o kawałeczek. Przy okazji pokażę wam, jak to, jak to wygląda, jak się zakłada nową przynętę.
Gewoon netrigs in de auto. Waar zeg je?
Ja, is dat zakje? Dat is een zakje.
Tych kolorków już nie mam zbyt wiele, to jest trochę taka mieszanina, ale już mogę wam zdradzić O S P do Live Shrimp cztery incze. I teraz tak, na takim haku, nie wiem czy to będzie dobrze widać, i tutaj jest takie, takie miejsce, takie wykrzywienie. Tutaj chodzi ogólnie o to, żeby tędy wychodziła przynęta. A i ta przynęta już była używana, widzę. Za-, obracamy ją w drugą stronę. Chowamy tutaj naszą, nasz fluorokarbonik i tutaj mniej więcej powinna wyjść. No to przebijamy ją pięknie. W taki sposób jest uzbrojona przynęta. Tak wygląda cała.
A tak wygląda odgryziona przez czterdzieści dziewięć centymetrów fajnego okonia. Dobra, kochani, cieszę się mega niezmiernie, ale nie chcę tutaj wybuchać nie, nie wiadomo jakim entuzjazmem, żeby się koledzy źle nie patrzyli. A ja idę dalej rzucać i może uda się znowu złapać jakąś rybkę. Także trzymajcie kciuki. Tutaj jesteśmy w Holandii. Mamy ostatki sezonu. Już za niedługo będzie sezon zamknięty. No, także cieszę się, że na sam koniec udało się złapać dwie rybki. Dwie rybki naprawdę grubo powyżej czterdzieści, czterdzieści sześć i troszeczkę, i pół pra-, praktycznie, i czterdzieści dziewięć centymetrów. No, wymarzone ryby, wymarzone okonie, naprawdę. <coughs> Sposób, jaki łowię na Karolinkę, to jest po prostu rzucenie, poczekanie, aż to opadnie i wyobraźcie sobie, żeby on dosłownie ciężarek robił małe, małe, delikatne hopki po dnie. No i tym sposobem też można to robić albo wędką, podciągając po troszeczkę. Czujesz wtedy, jak przynęta, jak ciężarek chodzi po dnie, bo tutaj tak naprawdę chodzi ciężarek po dnie, a przynęta po prostu jest ciągnięta bez żadnego obciążenia, tak? Można to zrobić też kołowrotkiem, takie delikatne cyknięcia. Jest różne, jest dużo sposobów, są różne techniki. Dzisiaj właśnie siadło i na tą ciąganą, i na tą podciąganą kołowrotkiem. No tutaj koledzy to aż przybiegli z, nie wiem, pięćset metrów, żeby spróbować też coś złapać. Ale jaka akcja w ogóle, jak za tym dużym okoniem możliwe, że jeszcze większy okoń pływał i pilnował go przez taki dłuższy czas. No myśleliśmy, że uda się jeszcze złapać drugiego, który płynął obok, ale niestety odpłynął sobie, dał sobie spokój. Jak widzicie, nie śpieszę się, naprawdę jeden rzut zostaje naprawdę bardzo długo wykonywany, że tak powiem, rzut. No, cała ta procedura zwijania, prezentowania przynęty naprawdę kosztuje dużo czasu. Jak widzieliście, to był jeden rzut, mniej więcej tyle mi to zajmuje i to nie jest jakiś daleki rzut, bo zobaczcie, gdzie jest łódka, gdzie są łódki. No i z tamtego miejsca tutaj zobaczcie, ile czasu zajęło mi, żeby to Zwinąć, zaprezentować aż do samego końca tą przynętę. Jest to naprawdę na mega leniwe ryby, na ryby, które nie chcą łapać, które nie chcą żerować, ale i tak potrafią się skusić pięknie przy łódce i tak potrafią się skusić na coś takiego, na takiego raczka jak najbardziej. No dobra, kochani, zobaczymy, czy uda się trzecią rybę złapać. Mam nadzieję, mam nadzieję też, że dzisiaj uda się jeszcze pojechać gdzieś w jakieś inne miejsce i tam spróbować swoich sił. Póki co jeszcze tutaj próbujemy, tylko że tu już mamy obłowioną większą część tego zbiornika. Teraz jesteśmy w porcie. Zobaczymy, co to przyniesie, co dalej będzie. No, już się robi powoli ciemno. Trochę późno żeśmy zaczęli, ale może jeszcze coś się uda złapać. Spróbujemy jednak. Jeszcze jak nie z jednej, to z drugiej strony. Jeżeli nic nie będzie, no to trzeba kończyć na dzisiaj, bo sandaczy wieczorową porą to już raczej od dłuższego czasu nie połapałem i chyba nie połapię, bo na mojej rzece tak woda wybiła do góry, że jest niemożliwie po prostu dojść tam z brzegu i połowić. Pierw trzeba przejść przez pole wody gdzieś po pas, po pachy i dopiero później mamy rzekę. Także no, zanim człowiek dojdzie ogólnie do tego, do koryta, no to by trzeba było tam płynąć kraulem chyba. Także tak to teraz wygląda. No nic, David tutaj już wyruszył coś pomachać. Ja też tutaj zaraz coś pomacham. W sumie już teraz odkładam podbierak szybko, plecak i lecimy oddawać te las, ostatnie last, last casty. Zobaczymy, co tutaj będzie. Czy będzie jakaś rybka, czy nie.